Moje życie to rytuały. Poranna kawa, książka, ale też moja pasja. Zatrzymywanie chwil. Uwielbiam robić zdjęcia córce i wymyślać zabawy dla dzieci. Uczę się słuchać siebie i świata.
Lubię życie na pełnym gazie. Choroba? Jasne, jest, ale to nie ja się do niej dostosowałam. To ona musiała nauczyć się, że jestem uparta.
Wiem, że moja choroba i leczenie to nie schemat. To droga, którą układamy wspólnie z lekarzem. Jeśli czasem trzeba podjąć odważną decyzję, robimy to.
Mam plany, mam marzenia i nie boję się o nie zawalczyć. Od początku wiedziałam, że nie chcę udawać, że jakoś to będzie. Moje życie nie jest życiem na pół gwizdka, jest pełne.
Nie zawsze było lekko, bo leczenie, które otrzymałam na początku, nie było dopasowane do mnie. Na szczęście wiedziałam, że mogę je zmienić. Teraz działa, a ja czuję się dobrze. Nadal mam wspaniałych ludzi wokół i pracę, którą kocham.
Mój lekarz nie ma ze mną lekko, bo dopytuję, analizuję i szukam łatwych odpowiedzi na trudne pytania. Obserwuję swoje ciało, słucham go, bo dzięki temu czuję się bezpieczniej. Moje leczenie to tylko chwila raz na jakiś czas. Nie muszę nawet ruszać się z domu.
Jestem Ola i mam stwardnienie rozsiane.
A ja jestem Zuzia i tak, też mam stwardnienie rozsiane.
Każdy z nas jest inny.
Ale wszyscy mamy podobne pragnienia.
Chcemy żyć, żyć na własnych zasadach.
I to nadal możliwe.